Od lewej do prawej Sopot najmocniej trzyma Luksiu. Kiss me, rób co za nim. You wanna be. Co zrobimy?
To zostaje między nami.
Pięknie. No baby, zrób.
I wanna be.
Co zrobimy?
To zostaje między nami.
I kiss me, zrób co za nim. Oh baby, I wanna be.
Co zrobimy? To zostaje między nami.
No baby, zrób co za nim. I want. Co zrobimy, to zostaje między nami. Luxon, dla tych dziewczyn i chłopaków obiecałeś po wypadku, że zaśpiewasz. Czy wy chcecie usłyszeć, jak Luksio śpiewa? Na pewno?
A pomożecie? A jakie, jakie tak? Pomożecie? Okej.
Wszystko wokół się zmienia!
To może tylko zagram. Poczekaj, ej, zrobimy próbę, czekaj.
Wszystko wokół się zmienia. Nawet gdy nasze wspólne marzenia to my, małe i duże problemy przeżyjemy, to nic dla nas, razem wszystko przetrwamy.
Pięknie.
Nawet złe dni. Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle. Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły, nie mam siły, by żyć bez ciebie. Swoim żyć.
I brawo dla Luxona!
Tak, zróbcie dla nich hałas. No przyznam się szczerze, że Luksio śpiewa mm, całkiem fajnie. Śpiewamy, nie oceniamy. Cóż mogę powiedzieć, Luksio jest wybitnym gitarzystą, troszkę aferzystą, ale zanim Luksio grał na gitarze, drodzy Państwo, wiecie, na czym grał?
Na flecie, tak.
On robił to samo. <laughs> Też dwoma rękami. E, cóż mogę powiedzieć? Był bardzo zdolnym flecistą, był mistrzem. Musicie sobie TikToczka z tą fletą jeszcze nagrać. Cóż mogę powiedzieć? Ale na gitarze też go cudownie nauczyłem. Czy wy jesteście ciekawi, jak wygląda pierwsza lekcja gry na gitarze Luxa? Dziewczyny, chłopaki, z Sopotu, z okolic, patrzcie uważnie. Lux gotowy, zawstydził się plecą. Nie wstydź się, Lux. Mistrzu?